Wspomnienie mej ostatniej rozmowy z Brierlym zabarwione jest naturalnie świadomością jego śmierci, która nastąpiła tak krótko potem. Mówiłem z nim ostatni raz podczas tej sprawy toczącej się w sądzie, po pierwszym posiedzeniu, kiedyśmy wyszli razem na ulicę. Był podrażniony, co zauważyłem ze zdziwieniem, ponieważ zwykle, gdy raczył rozmawiać, zachowywał się spokojnie z odcieniem żartobliwej wyrozumiałości, jakby istnienie jego interlokutora było czymś w rodzaju dobrego kawału. Naciągnęli mnie na to śledztwo, jak pan widzi, zaczął i rozwodził się nad tym przez chwilę, żaląc się na niewygodę codziennego przebywania w sądzie. I Bóg wie, jak długo to jeszcze będzie trwało. Pewnie ze 3 dni. Wysłuchałem go w milczeniu, co według mnie jest równie dobrym sposobem imponowania, jak każdy inny. I po co to wszystko? To najgłupsza historia, jaką sobie można wystawić, ciągnął zapalczywie. Zwróciłem mu uwagę, że nie miał tu wyboru. Przerwał mi z pewną rodzaju hamowaną gwałtownością. Czuję się przez cały czas jak głupi. Podniosłem na niego oczy. Posunął się bardzo daleko jak na Brierlego, który mówił o Brierlym. Zatrzymał się, chwycił mnie za klapę marynarki i z lekka pociągnął. Dlaczego my dręczymy tego młodzika? Rzekł. Pytanie to pokrywało się tak zupełnie z myślą, która wciąż mi chodziła po głowie, że odpowiedziałem natychmiast, mając w oczach uciekającego renegata. Nie mam zielonego pojęcia, chyba dlatego, że się dręczyć pozwala. Zdumiało mnie, iż pojął w lot, co chciałem powiedzieć, choć moja myśl powinna była mu się wydać dość niejasna. Rzekł gniewnie. No, naturalnie. Czyż on nie widzi, że się ten nędznik ulotnił, ten jego szyper? Na co on właściwie czeka? Nic go nie może ocalić. To człowiek zgubiony. Uszliśmy kilka kroków w milczeniu. Po co karmią nas tym całym brudem? Wykrzyknął ze wschodnią energią wyrazu. Prawie jedynym rodzajem energii, której ślady można napotkać na wschód od 50. południka. Zdziwił mnie kierunek jego myśli, ale teraz mocno podejrzewam, że to, co mówił, odzwierciedlało stan jego psychiki. W głębi ducha biedny Brierley musiał myśleć o sobie sam. Zaznaczyłem, że szyper Patny porósł w pierze, co było ogólnie znane, i mógł prawie wszędzie zdobyć środki na podróż. Z Jimem było inaczej. Rząd trzymał go na razie w domu marynarza, ale chłopak nie miał pewnie w kieszeni złamanego szelonga. Ucieczka przecież zawsze kosztuje. Czy doprawdy? Nie, nie zawsze, rzekł śmiejąc się gorzko i dodał w odpowiedzi na jakąś moją uwagę. No więc niech się wpakuje 20 stóp pod ziemię i niech tam zostanie. Dalibóg, ja bym tak zrobił.
Nie wiem, dlaczego ton jego słów mię podrażnił, rzekłem. Jest w tym pewna odwaga, iż stawia czoło temu wszystkiemu, wiedząc bardzo dobrze, że gdyby się stąd zabrał, nikomu by się nie śniło za nim gonić. Do diabła z odwagą, warknął Briley. Ten rodzaj odwagi jest do niczego, jeśli chodzi o utrzymanie pewnej linii w życiu. I tyle o nią dbam, co zeszłoroczny śnieg. Gdyby mi pan powiedział, że gra tu rolę pewne tchórzostwo, miękkość charakteru. Wie pan co? Złożę 200 rupii, jeśli pan doda do nich jeszcze 100 i postara się, żeby ten chłopiec zwiał jutro wczesnym rankiem. Pomimo wszystko jest jednak dżentelmenem. On to zrozumie. Musi zrozumieć. Ta piekielna sprawa toczy się publicznie i zbyt jest gorsząca. On siedzi tam, a ci wszyscy przeklęci krajowcy i podoficerowie składają takie zeznania, że człowiek pali się po prostu ze wstydu. To jest ohydne. Więc pan nie uważa tego za ohydne? Więc pan tego nie czuje? Gdyby zwiał, wszystko by się urwało od razu. Briley wypowiedział to z wyjątkowym wprost ożywieniem i zrobił ruch, jakby chciał sięgnąć po portfel. Powstrzymałem go i oświadczyłem zimno, że tchórzostwo tych czterech ludzi nie wydaje mi się sprawą tak wielkiego znaczenia. I pan ma siebie za marynarza, o ile mi się zdaje, wyrzekł gniewnie. Odpowiedziałem, że właśnie za takiego siebie uważam i sądzę, że nim jestem. Wysłuchał mnie i machnął wielką ręką, jakby mię pozbawiał indywidualności, jakby mię spychał w tłum. To jest najgorsze, rzekł, że wy wszyscy nie macie poczucia godności. Nie dość myślicie o tym, za co was ludzie uważają. Rozmawialiśmy idąc powoli i przystanęliśmy właśnie naprzeciw biura portowego, widząc jak na dłoni miejsce, skąd olbrzymi kapitan Patny znikł, tak zupełnie jakby był drobnym piórkiem porwanym przez huragan. Uśmiechnąłem się. Briley ciągnął dalej. To jest haniebne. Są tu wśród nas ludzie różnych kategorii, między innymi także i skończone lotry, ale musimy do diabła zachować jakąś zawodową przyzwoitość, bo inaczej staniemy się bandą partaczy wałęsających się bez ładu i składu. Ufają nam. Czy pan nie rozumie? Ufają. Mówiąc szczerze, nic a nic mnie nie obchodzą wszyscy pielgrzymi, jacy kiedykolwiek z Azji wywędrowali. Ale porządny człowiek nie postąpiłby tak nawet z ładunkiem starych gałganów powiązanych w bele. My, ludzie morza, jesteśmy grupą zorganizowaną. Jeśli coś nas łączy, to jedynie to słowo, którym określamy pewien rodzaj przyzwoitości. A taka sprawa niszczy w człowieku zaufanie.
Można przeżyć prawie całe życie na morzu i nie mieć ani razu sposobności do okazania się niezłomnym. Ale gdy przyjdzie wyzwanie, ach, gdybym ja... Urwał i rzekł innym tonem. Dam panu 200 rupii i niechże pan z tym chłopcem pomówi, do diabła. Byłbym wolał się z nim nie spotkać. Zdaje mi się doprawdy, że moi krewni znają jego rodzinę. Jego ojciec jest duchownym. Przypominam sobie, że spotkałem go raz, gdym był zeszłego roku w Essex u mego kuzyna. Jeśli się nie mylę, staruszek zdało się mieć słabość do swego syna, marynarza. Okropne. Ja sam nie mógłbym mu tego zaproponować, ale pan... I tak w związku ze sprawą Jima ujrzałem na chwilę Brailego w prawdziwym świetle, na kilka dni przedtem, zanim powierzył morzu swoją prawdę i swoją maskę. Naturalnie, że odmówiłem mu pośrednictwa. Podrażnił mię ton, jakim powiedział, ale pan? Biedny Braille przybierał ten ton bezwiednie, jakby dawał do zrozumienia, iż znaczę tyle, co robak. To też odniosłem się z oburzeniem do jego propozycji. I z tego właśnie powodu, czy też dla jakiejś innej przyczyny powziąłem przekonanie, że śledztwo stanowi surową karę dla Jima, a jego obecność w sądzie, istotnie z własnej woli, jest rysem odkupiającym w ohydnej jego sprawie. Brierly odszedł obrażony. W owym czasie stan jego duszy stanowił dla mnie większą zagadkę niżeli teraz. Nazajutrz przyszedłem późno do sądu i siedziałem sam. Nie mogłem oczywiście zapomnieć naszej rozmowy z Brierlym, a teraz miałem ich obu przed oczami. Zachowanie jednego wyglądało na posępną bezczelność, drugi zaś ujawniał pogardę i nudę. Ale postawa Jima mogła być równie nieszczera, jak zachowanie Brierlego, o którym wiedziałem na pewno, że szczere nie jest. Brierly nie nudził się bynajmniej, lecz był rozjątrzony, więc może i Jim nie był bezczelny. Według mnie bezczelny nie był. Odniosłem wrażenie, że jest w beznadziejnej rozpaczy. Wówczas to spotkały się nasze oczy. Spotkały się i spojrzenie Jima odebrało mi wszelką ochotę do rozmowy z nim, jeśli ją w ogóle miałem. Tak czy owak, czy Jim był bezczelny, czy też zrozpaczony, czułem, że mu się na nic przydać nie mogę. Działo się to w drugim dniu sprawy sądowej. Wkrótce po tej zamianie spojrzeń posiedzenie zostało znów odroczone do następnego dnia. Biali zaczęli teraz tłumnie opuszczać salę. Jimowi polecono już chwilę przedtem zejść z podium, tak że mógł się wysunąć jeden z pierwszych. Dostrzegłem zaraz jego barczystych pleców i głowę w świetle otwartych drzwi. A gdy kierowałem się powoli ku wyjściu, rozmawiając z kimś nieznajomym, który zwrócił się do mnie przypadkiem, Widziałem z sali sądowej, jak Jim stał oparty obu łokciami o balustradę werandy, zwrócony tyłem do niewielkiego strumienia publiczności spływającego po paru stopniach. Słychać było gwar głosów i szelest nóg. Następna sprawa toczyła się o pobicia, napaści na jakiegoś lichwiarza, o ile mi się zdaje, i pozwany czcigodny wieśniak z prostą białą brodą siedział na macie przed samymi drzwiami w otoczeniu synów, córek, zięciów i ich żon, jak sądzę, połowy ludności z jego osiedla stojącej lub siedzącej w kucki naokoło niego. Smukła kobieta o ciemnej cerze, obnażonych częściowo plecach i nagim czarnym ramieniu, z cienkim złotym kółkiem w nosie, zaczęła nagle coś mówić wysokim, zrzędzącym głosem. Człowiek idący koło mnie spojrzał na nią machinalnie. Przeszliśmy wtedy właśnie przez próg, mijając szerokie plecy Jima. Czy to właśnie owi wieśniacy przyprowadzili z sobą żółtego psa? Nie umiem powiedzieć. W każdym razie był tam pies. Snuł się wciąż tam i z powrotem między nogami, w niemy skradający się sposób charakterystyczny dla psów tamtejszych. I mój towarzysz potknął się o niego. Pies uskoczył w bok milczkiem, a człowiek rzekł głosem trochę podniesionym, śmiejąc się z lekka: niech pan spojrzy na tego nędznego psa. Po czym prąd ludzi pchających się do sali rozdzielił nas natychmiast. Oparłem się na chwilę o ścianę, a nieznajomy zdołał dotrzeć do schodów i znikł. Widziałem, że Jim odwrócił się gwałtownie. Zrobił krok naprzód i zagrodził mi drogę. Byliśmy sami. Patrzył we mnie z nieugiętym postanowieniem. Zrozumiałem, że jestem napadnięty, jak gdyby w lesie. Weranda już się opróżniła, hałas i ruch na dziedzińcu ustały, wielka cisza ogarnęła budynek, w którym daleko gdzieś w głębi jakiś głos o wschodnim brzmieniu zaczął użalać się natrętnie. Pies, usiłujący właśnie prześliznąć się przez drzwi, siadł śpiesznie i jął sobie wygryzać pchły. Czy pan do mnie mówił? Spytał Jim bardzo cicho i pochylił się naprzód, nie ku mnie, ale na mnie, jeśli rozumiecie, co chcę powiedzieć. Odrzekłem nie natychmiast. Coś w dźwięku tego spokojnego głosu ostrzegło mnie, abym się miał na baczności.